A kuku, <laughs> hejka, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym języka norweskiego, a właściwie to tego, jak się go uczyć. Trochę już Wam opowiedziałam, o czym będzie odcinek, ale zaraz przejdę do sedna. Ja jestem Sylwia, założycielka oraz lektorka w Szkole Języków Skandynawskich Mester i zapraszam na kolejny odcinek. Przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Będzie to druga część poświęcona temu, jak uczyć się języków obcych. Pierwszą część Wam gdzieś tutaj na górze podlinkuję, zaraz zobaczycie. A dzisiaj zajmiemy się tym, jak ćwiczyć mówienie, słuchanie i tym podobne. Aby ćwiczyć mówienie, dobrze jest znaleźć sobie partnera do rozmów. Niestety nie zawsze jest to możliwe, więc można też ćwiczyć mówienie w pojedynkę. Jak? Jednym z sposobów, które praktykuję, jest powtarzanie po lektorze. Więc załóżmy na to, że słuchacie, oglądacie jakiś serial, słuchacie czegokolwiek i powtarzacie po nim to, co właśnie usłyszeliście. Jest to taka dość dobrze znana metoda, którą rekomenduję. Mówienie ćwiczycie również, kiedy opowiadacie o czymś i najlepiej wówczas się nagrać. Po co? Po to, żeby móc sobie później to nagranie odtworzyć i zobaczyć, gdzie powiedzieliście coś błędnie, być może uda Wam się wychwycić jakieś błędy, więc odsłuchując właśnie to nagranie, uczycie się automatycznie. I też staracie się wtedy wyraźnie, głośno i wyraźnie mówić, więc również polecam tę metodę. Na początku nauki ćwiczyłam mówienie również w ten sposób, że stawałam przed lustrem w łazience i powtarzałam jakieś słówka albo relacjonowałam, co tam u mnie słychać. Wiem, że brzmi to dość desperacko, zwłaszcza że w mieszkaniu wówczas byli inni współlokatorzy, ale naprawdę to pomaga, ponieważ wówczas stojąc przed lustrem i mówiąc w danym języku obcym, patrzycie na przykład, jak układacie usta, czy dobrze wymawiacie właśnie te wszystkie dźwięki i przy okazji właśnie ćwiczycie to mówienie, słyszycie się i to jest najważniejsze. Kiedy już tak opowiadacie, czy tam to, co tam u Was słychać, albo opowiadacie jakieś różne zmyślone historyjki, to dobrze jest gestykulować. To też jest właśnie udowodnione naukowo, że pomaga to w zapamiętywaniu, więc gestykulujcie! <laughs> Jednak nic nie zastąpi Wam osoby, z którą będziecie mogli porozmawiać. Wiem, że czasami jest to trudne, aby kogoś takiego znaleźć, zwłaszcza kto mówi w takim dość nietypowym języku, jak na przykład norweski. Jednak jest wiele sposobów. Na przykład często spotykam się na jakichś forach czy na grupach, że osoby po prostu szukają partnera do rozmów. Są też różne aplikacje, gdzie można na przykład porozmawiać sobie z native'ami, więc dla chcącego nic trudnego, zawsze taką drugą osobę do rozmawiania się znajdzie. Ale mam dla Was taki fajny pomysł, fajny sposób na to, jak można ćwiczyć mówienie. Ponieważ oczywiście dobrze jest pokonwersować sobie na znane, takie codzienne, znane tematy, ale jeżeli Wam się to po jakimś czasie znudzi, to polecam również wprowadzić taką metodę grywalizacji, czyli na przykład właśnie troszkę się rozerwać poprzez grę w Państwo Miasta, w Wisielca, albo właśnie chociażby poprzez zgadnij kto to, czyli opisujecie jakąś osobę z show biznesu, załóżmy na to, i druga osoba musi zgadnąć, o kogo chodzi. Tych sposobów jest naprawdę mnóstwo. Myślę, że nagram o tym odcinek, bo wymiatam w to, naprawdę mam dużo fajnych pomysłów. Ale żeby się po prostu właśnie nie nudzić podczas takich konwersacji, to dobrze jest taki element zabawy wprowadzić. Teraz niestety mamy, wiadomo, pandemię i dużo właśnie różnych takich wydarzeń jest mocno, mocno utrudnionych i ograniczonych. Ale jeszcze zanim to wszystko się wydarzyło, organizowaliśmy my jako szkoła na przykład takie właśnie språkkafé. Czyli są to spotkania, gdzie właśnie osoby uczące się danego języka obcego spotykają się i konwersują na różne tematy. I zbiera się naprawdę wówczas dużo osób zainteresowanych danym językiem, a Wy macie okazję poćwiczyć mówienie w danym języku. No i na końcu, nie byłabym sobą, jakbym o tym nie wspomniała, rozmawiać będziecie także na kursach z lektorem albo też z innymi uczestnikami kursu, którzy na przykład uczą się w grupie. Więc polecam także Wam zapisać się na kurs, gdzie będziecie mogli to mówienie sobie trenować. Jest to dodatkowy plus, ponieważ na przykład jeżeli wybieracie zajęcia grupowe, to możecie się z pozostałymi uczestnikami tej grupy skontaktować po lekcji, poćwiczyć gdzieś prywatnie na Skype'ie i też wtedy poznajecie osoby, które też posługują się językiem na przykład norweskim. I wiem, że też wiele szkół, również w tym nasza, organizuje typowo zajęcia konwersacyjne, gdzie jest nastawienie tylko i wyłącznie na mówienie i na przełamanie tej bariery, która często nas ogranicza i sprawia, że boimy się po prostu mówić, więc takie zajęcia również my organizujemy.
I kolejny segment, jaki tutaj podejmiemy, to jak ćwiczyć słuchanie. To też nie jest wcale takie skomplikowane, jakby się mogło wydawać, ponieważ internet przychodzi nam z pomocą i słuchanie możemy ćwiczyć zarówno poprzez samo słuchanie, jak i poprzez oglądanie połączone ze słuchaniem. Zacznijmy właśnie od tego samego słuchania. I mamy na przykład w Norwegii takie radio jak NRK i tam pojawia się wiele ciekawych audycji, z których możecie za darmo skorzystać. Norweskiego posłuchacie również w podcastach po norwesku. Jest ich naprawdę sporo, czy to na Spotify, czy na innych różnych platformach, gdzie znajdziecie norweskie podcasty. Wystarczy jedynie wygooglać właśnie jakieś różne ciekawe zestawienia podcastów, polecanych norweskich podcastów i znaleźć to, co Wam najbardziej odpowiada. Wiem, że tematyka jest dość szeroka. Są na przykład właśnie podcasty dotyczące różnych spraw kryminalnych, czy też życia w Norwegii. Wystarczy jedynie dobrze poszukać. Norweskiego posłuchacie także słuchając norweskich piosenek. I tutaj moje serduszko naprawdę serdecznie Wam poleca, aby polubić się z norweską muzyką. Mają bardzo dużo dobrego do zaoferowania. I tak jak mówiłam już wcześniej, wówczas też przyswajacie sobie słowa piosenki, więc uczycie się słówek. My też polecaliśmy wiele norweskich piosenek w naszych playlistach na Spotify'u, które Wam udostępnię w linku na dole. A teraz co nieco o tym, gdzie możecie zarówno oglądać, jak i słuchać. Jednym z takich miejsc jest wspomniane już wcześniej NRK. Znajdziecie tam różne dokumenty, różne seriale, różne reportaże, w których dodatkowo zawsze umieszczone są norweskie napisy, więc jeżeli czegoś nie usłyszycie, to zawsze możecie to doczytać. Innym miejscem, gdzie powinniście zajrzeć, jest YouTube. Hello, tutaj. <laughs> I na YouTubie znajdziecie zarówno różne bajki dla dzieci po norwesku, filmy po norwesku, jak i właśnie kanały takie jak mój, gdzie opowiadam właśnie o języku norweskim. I są to nie tylko kanały prowadzone przez Polaków opowiadających o języku norweskim i Norwegii, ale również znajdziecie norweskich youtuberów, którzy opowiadają na różne ciekawe tematy, więc YouTube też jest kolejną ciekawą platformą. Na pewno większość z Was ma również konta, czy to na Instagramie, na Facebooku, na Instagramie i polecam Wam, abyście zaobserwowali tam Norwegów, którzy często mówią w swoim ojczystym języku, czy to na stories, czy również w różnych filmikach i przy okazji dowiadujecie się czegoś ciekawego.
I ostatnim, takim najnowszym medium jest TikTok. Powiem Wam szczerze, że ja jeszcze nie ogarniam. <laughs> Staram się zaznajomić z TikTokiem, ale wiem i już sobie obczaiłam, że na TikToku też jest dużo norweskiego. Więc wpisujecie odpowiednie tam hasło na tym TikToku i już słuchacie i oglądacie. I to by było na tyle. Widzicie, metod jest sporo, dla chcącego nic trudnego, więc mam nadzieję, że zastosujecie je w praktyce. Ale generalnie, tak podsumowując, chodzi o to, żeby tym językiem się otaczać i wykorzystywać wszystkie możliwe sposoby na to, aby się go uczyć. Życzę Wam, żebyście mieli z tego niezłą frajdę przy okazji i prawdziwą przyjemność. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.